I wracamy na prawą stronę tabeli. To jest mecz o awans do ćwierćfinału bez porażki. Faworyt tego pojedynku i całej odmiany chyba Daniel Macioł, Nosan Kielce oraz mistrz Polski U K S-ów Michał Maciaszczyk. No myślę, że możemy spodziewać się nieco lepszego widowiska niż mieliśmy okazję oglądać poprzednio. Zobaczmy rozbicie Daniela, bo było bardzo dobre. No cóż, o Danielu tyle już mieliśmy okazję powiedzieć. Może skupmy się na tym, co udało mu się zwojować no, na tych mistrzostwach. Zaczął od brązowego medalu w dziewiątkę, to po porażce z Michałem Muklewiczem, późniejszym mistrzem, a także o, dorzucił do tego wczoraj złoto w czternaście jeden po zwycięskim finale i bardzo dobrej grze w tym finale, po najlepszym swoim meczu, jak to sam Daniel powiedział w turnieju nad Wiktorem Zielińskim. Tam dwa breaki zadecydowały o tym, że kolejne srebro trafiło do Zielińskiego. Daniel decyduje się na połówki. No Daniel przecież to jest wicemistrz <clears throat> Europy Juniorów sprzed dwóch lat, to także zawodnik pierwszoligowy. Nie wiem, czy w tym sezonie, także w następnym, w poprzednim raczej na pewno. No i bardzo szybko Daniel rozwiązuje ten układ. Myślę, że tutaj, jeżeli się nie pomyli, to zamknie się to w czterech minutach spokojnie. Jeżeli zestawimy to z blisko dwudziestoma minutami, które zdarzały się a, wypełniać jedną partię w poprzednich pojedynkach, no to mamy pewną różnicę. Jego rywal ze Sneakersa Rękoraja, więc zawodnicy z Rękoraja, którzy mają tutaj bodaj najliczniejszą reprezentację. No nie opuszczają stołu telewizyjnego. Jeżeli mielibyśmy liczyć prawdopodobieństwo, że zobaczymy na stole telewizyjnym zawodnika z Rękoraja, to jest ono spore. No zwłaszcza w tych wstępnych fazach. Teraz troszeczkę za daleko wycofuje Daniel, ale wciąż wszystko pod kontrolą, chociaż siódemka tutaj zwęża światło łuzy.
Udaje się, tak jest. Partia z kija, ile to czasu zajęło? Około dwóch minut. No, takiej gry musimy się spodziewać, takiej gry musimy oczekiwać po Danielu Maciole. Chociaż e, jestem przekonany, że akurat Michał Maciaszczyk jest w stanie odpowiedzieć partią z kija. Może nie w takim tempie, ale w ósemkę sądzę, że jest to w jego zasięgu. No, bardzo spokojnie Daniel rozwiązał układ. I teraz może tylko czekać na ewentualny błąd rywala, bądź też na swoje rozbicie. Michał Maciaszczyk od dwa tysiące dziesiątego roku w stawce, już w tym roku w swoim debiutanckim sezonie zwycięstwo nad Kamilem Chmielewskim. Trudno mi zgadnąć, ile lat może mieć Michał Maciaszczyk. Zdaje się, że to jest rocznik dziewięćdziesiąty ósmy, więc w dwa tysiące dziesiątym roku miał lat dwanaście. No teraz faul niestety z rozbicia. Zobaczymy powtórkę. Ja w tym czasie ustalę, jak w tych mistrzostwach radzi sobie Maciaszczyk w dziewiątkę. Porażka w trzeciej rundzie z późniejszym mistrzem Michałem Uklewiczem. Porażka także z Wiktorem Zielińskim, ale zwycięstwo w trzeciej rundzie oczywiście na lewej stronie. Zwycięstwa z Krzysztofem Kaczmarkiem sześć do pięciu i Radosławem Gizińskim sześć do trzech. W czternaście jeden nie grał Michał Maciaszczyk, a więc to też zawodnik z Ligi Wojewódzkiej. Tak jak mówiłem, Michał jest z rocznika dziewięćdziesiąt osiem, to znaczy, że ma lat w tej chwili szesnaście, a cztery lata temu miał lat dwanaście, czyli no, powiedzmy w takim typowym dla zawodnika z nadziejami na dobre wyniki wieku debiutował. Ten faul z rozbicia mu się przydarzył. Ten faul oznacza prawdopodobnie, że za chwilę Daniel Macioł no, partią z podejścia prawdopodobnie zdobędzie drugi punkt. <clears throat> Dzisiaj Michał Maciaszczyk pokonał Krzysztofa Dybałę pięć do dwóch i Macieja Felskiego także pięć do dwóch. To go zawiodło do meczu o ćwierćfinał przeciwko Danielowi Maciołowi. No niepewnie, zawahała się ta dwójka. Zobaczmy, jaki los czeka przegranego, bo wygrany oczywiście będzie czekał na rywala. Przegrany na K, a więc mecz z Karolem Mazurkiem bądź też Adrianem Kozakowskim ze zwycięzcą tej pary. Czyli uczciwie rzecz ujmując, obaj panowie mają szansę na awans do mm, ćwierćfinału. Tymczasem Daniel Macioł już na ósemce. I mamy dwa do zera. Zobaczmy reklamę.
Sponsorem relacji jest firma Brześć, producent pieczywa cukierniczego.
No i teraz pierwszy błąd dzisiaj Daniela Macioła. Biała z rozbicia i to jest jedyna kula, która po tym rozbiciu wpadła do kieszeni. Zobaczmy jeszcze raz powtórkę. cztery minuty możemy zakładać, że trwały dotychczasowe partie. W cztery minuty dwa punkty robi Daniel Macioł. Imponujące tempo. No ale teraz szansa dla Michała Maciaszczyka. Zakładam, że będziemy mogli go oglądać przy stole nieco dłużej, chociaż teraz już taka dziwna pozycja wypracowana. Jest tutaj jedynka do zagrania i z tego korzysta, ale teraz za daleko. To miało być, zdaje się, pozycjonowanie na szóstkę. Oj, to nie będzie chyba dobry pomysł. Próba kombinacji, no co prawda niewiele chybiona, a jednak chybiona. Michał Maciaszczyk, ostatni Grand Prix Polski w czternaście jeden to porażka w jednej szesnastej finału. Wcześniej w jednej ósmej finału, także w ósemkę, także z Danielem Maciołem, jeden do czterech. No ale na przykład na Polturze w Kielcach w dziesiątkę z Radkiem Babicą już tylko trzy do pięciu przegrał Michał Maciaszczyk, pięć do dwóch przegrał także z Arturem Zasztowtem. No i wygrał z Agatą Sokołowską pięć do trzech, czyli ten chłopak coś gra. No co prawda Daniel gra na pewno nieco więcej. No ale nie możemy... Proszę bardzo, teraz kolejny błąd. Tak jest, w dwa tysiące trzynastym w finale Mistrzostw Polski juniorów U K S-ów. Grupa juniorów młodszych pokonał cztery do zera Adriana Kozakowskiego Michał Maciaszczyk. No tam pokonał samych uczestników Mistrzostw Polski juniorów. No teraz myli się na dwójce. Czyli solidna obsada była tych U K S-ów i tam najlepszy okazał się zdecydowanie najlepszy Maciaszczyk. A więc to tylko potwierdza moją teorię, że coś ten chłopak gra. Patrzę, kogo jeszcze z ciekawszych zawodników ma na rozkładzie Maciaszczyk.
Proszę bardzo, Piotra Nowakowskiego. Dlaczego mówię o tym zawodniku? Ano dlatego, że to ćwierćfinalista Mistrzostw Polski Amatorów z roku dwa tysiące dwunastego.
Półfinalista jakiś.
Półfinali-, czy finalista?
Dwukrotny półfinalista, albo raz finalista nawet.
No to jest zawodnik, który jest jednym z lepszych amatorów w ostatnich latach. I to jest chyba w dwa tysiące dwunastym najlepszy był Robiński, drugi był Taraba, trzeci był Nowakowski.
Medalista Mistrzostw Polski Juniorów.
W każdym razie Piotr Nowakowski to dobry zawodnik, z którym Maciaszczyk w grupie wygrał trzy do jednego. No tak, Mistrzostwa Polski Amatorów to także domena niejako Michała Maciaszczyka, także zwycięstwo w tymże roku nad Jakubem Krygielem, to jest też solidny zawodnik. Z Danielem Maciołem potykał się kilkakrotnie, także w roku dwa tysiące dwunastym przegrał w jednej szesnastej, także w ósemkę cztery do zera.
Jak wyglądają? Bardzo. Przodu jeszcze.
Michał Maciaszczyk pokonał także Michała Muklewicza w Mistrzostwach Polski Juniorów dwa lata temu.
Było pięć minut.
Wyniki bronią tego człowieka, na pewno. Pozwalają wierzyć, że jest w stanie grać dobrze. No to jest rozwojowy zawodnik, pokonuje solidnych... Ojej, teraz błąd, jakby na zaprzeczenie moich słów. I jeszcze fatalny błąd, bo to jest dodatkowo faul.
Błędy popełnił.
W każdym razie dobrzy, <clears throat> dobrzy zawodnicy na rozkładzie, dodatkowo no, sukcesy w postaci Mistrzostwa Polski Uczniowskich Klubów Sportowych. Kto wie, kto wie. Może kiedyś. Tymczasem Daniel Macioł już chyba tym razem nie wypuści zwycięstwa w partii numer trzy. Piotr Kędzior zdaje się dostarczył protokół. Tutaj świetnie między ósemką a piętnastką pozycjonuje na piętnastkę Macioł. To nie jest idealna pozycja do ósemki, ale powinien sobie poradzić zawodnik Nosanu Kielce. Tak jest i trzy do zera. Pora na kolejne rozbicie Michała Maciaszczyka. Zobaczmy w tym czasie, co się dzieje w innych pojedynkach. <clears throat> Wiktor Zieliński zagra z Krzysztofem Derendarzem. To mm, mecz przedostatniej rundy na lewej stronie. Przegrany kończy na pozycji numer trzynaście. Konrad Szydło po kolejnym thrillerze, pasjonującym boju na pewno pokonał Felskiego pięć do czterech i także jest już o krok od meczu o awans. Zagra z Dominikiem Klepaczem. Kaczmarek zagra z Sulewskim. Krzysztof Kaczmarek, którego oglądaliśmy. Adrian Kozakowski z Karolem Mazurkiem. Te mecze przed nami.
Bardzo mocno i dość skutecznie, chociaż blisko tutaj było faulu. Co najmniej jedna bila w łuzie, więc to Michał Maciaszczyk będzie przy stole. W grupie juniorów starszych na lewej stronie Max Król prowadzi cztery do trzech z Cezarym Jaroszem, a Artur Czapliński w meczu do sześciu wygranych partii cztery do dwóch z Mateuszem Robińskim. Szczepan Wójcik z Bartoszem Migdałkiem tutaj po zero, Konrad Modrzejewski z Dominikiem Tomą także po zero. No i teraz chyba troszeczkę przeszarżował Michał. No, troszeczkę te jego zagrania zdają się sugerować, jakoby zawodnik z ręku Rajanu nie był zainteresowany zwycięstwem w tym meczu, a także w każdej kolejnej partii. Dziwne, bardzo dziwne te błędy. Teraz Daniel Macioł, taka kombinacja z uwolnieniem czternastki, tyle że chyba bez pozycji, tak jest. Tutaj nie ma co bezpośrednio zagrywać Macioł.
No.
Co też zagrywa ten chłopak? Koniecznie zobaczmy powtórkę. Absolutnie niebywałe zagranie. No i proszę, jeszcze sobie zaparkował na ósemce, na trójce, uzyskał pozycję. Genialny, genialny strzał. Strzał a la Daniel Macioł, strzał godny Daniela Macioła, strzał, który czyni Daniela Macioła wyjątkowym zawodnikiem o chyba nieograniczonych możliwościach.
O.
Teraz leniwie toczy się ta piętnastka, ale ostatecznie jest w kieszeni. No i w ogóle w odniesieniu do tego, co mówiłem, tak pół żartem, że Michał Maciaszczyk nie ma ochoty wygrywać tego meczu. No ale co można zrobić, kiedy przy stole jest Daniel Macioł, który nawet jeżeli popełni jakiś tam błąd na pozycjonowaniu, to zagrywa w taki sposób, w jaki zagrał. Ósemka, partia z podejścia cztery do zera, reklamy.
cztery do zera po kolejnej kapitalnej, absolutnie fenomenalnej partii w wykonaniu Daniela Macioła, okraszonej naprawdę doskonałym, błyskotliwym zagraniem. Troszeczkę nam tempo spadło w partii numer trzy, partia numer cztery nadrobiła i myślę, że wciąż mierzymy się, mieścimy się w piętnastu minutach, jeżeli chodzi o czas tego, trwania tego pojedynku.
szesnaście
szesnaście dwadzieścia, tyle trwa nasza transmisja, no ale musimy wziąć pod uwagę no, reklamy, a także krótki wstęp w postaci <clears throat> planszy, która się pojawiła. Daniel zagrywa tymczasem bile pełne. No nie najlepsza ta pozycja do jedynki, ale za to dobre wbicie, dobre także obejście stołu. Jest tutaj chyba możliwość zagrywania pomarańczowej kuli do środka, więc wszystko w zgodzie z intencjami Daniela Macioła. Teraz pewny strzał z dolną rotacją. No i czy starczy tego kąta na czwórce? Nie jest go dużo, ale wystarczająco, by pozycjonować precyzyjnie na siódemkę. Tutaj już kąta na pewno nie brakuje. Czyli tak, partia z kija na początek i zanosi się na partię z kija na koniec. Dodatkowo partia z podejścia, chociaż chyba za szybko. Troszeczkę rotacji, dwie partie z kija, partia z podejścia, kapitalne zagranie Daniel Macioł w ćwierćfinale. Słyszymy się w kolejnym meczu.